O, i tak oto się delikatnie pomyliłem. Zapomniałem, że mamy jeszcze kilka questów do wykonania, zanim będę mógł w ogóle dostać się do Inazumy. A dokładnie muszę spotkać się z naszym tajemniczym Dainsleifem. Więc na początku zróbmy sobie ten quest z Dainsleifem, bo bez niego ani rusz. A dodatkowo wbiliśmy już 31, World Level wskoczył na trójkę. I jest, no powiem, że jak wskoczył już na ten trzeci poziom World Levela, jest o wiele ciężej. Co mnie bardzo cieszy. Dainsleif, gdzie on jest? Dainsleif, gdzie on jest? A, myślałem, że muszę tam wchodzić. A, pff, dał mi dodatkowego questa, dobra. Dodatkowy quest. Let's go! O, to atakuj! Już idę! A! Pa, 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 boink. A, hehehe. I gdzie ta twoja bańka? Gdzie twoje 99% mocy? Zniknęło. Wszystko przez deszcz. Czy ja będę musiał ugasić to ognisko? Ja już ugasiłem. <laughs> Nieważne. No nie! Uspokój się z tymi komarami. O! Ciuk, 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 ciuk. A to pięknie zadaje obrażenia. O nie! Nie kręć się! Uspokój się! Aaaa! Ła, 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 ła. No dobra. Gdzie jest ten ostatni? O tutaj. Bez potworów? Ech, nie no, wykrakałem. Jednak sam. O, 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 o! Oj, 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 oj. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Szybko. Szybko. Uda mi się. Tak. Co to za tańce, ochlapańce? Okej, dobra. To jeden część zrobiona tego questa i już mnie przerzuca chyba na Liyue, na ten quest. I tutaj już mamy ciekawiej, bo mamy Abyss Heralda. A nie, chwilę, czemu tu Ganius? Nie jest część dalsza? Nie, no jest część dalsza, dobra. No i zaraz będzie znowu Dainsleif. Blondy Daini, co ukrywa połowę rzeczy przed nami. Jak ja tego nienawidzę. Jak se odpoczywają? Niespodzianka. Koniec odpoczywania. Abym obrażenia zadawał z Elemental Skilla, gdybym miał już tą piątą konstelację. W tej chwili są piękne, ale jeszcze później z tą piątą konstelacją? Miodzio. Ale creepy wygląda. E? Nie, tam nie ma czego się obawiać w ogóle. Czy to nie jest statua od Ventiego? Ła, czekaj, HP tracę! Bleh! <laughs> Brawo. Ja się chciałem zobaczyć, jak to wygląda na spokojnie. Nie. Prawie padłem. O! To spas. To była pułapka. To też była pułapka. <laughs> Nie! Nie! Spoko, znam jego ruchy na pamięć. Jak mu się odpali tarcza, będzie bardziej denerwujący. O nie! O nie, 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 nie! Tego nie lubię, tego ataku nie lubię. O!
<laughs> Chyba... Tak. Coś mi blokuje. Okej, w ogóle też teraz pomyślałem sobie, że ten quest, właśnie nazwę go tak quest bliźniąt, przypadkiem nie powinniśmy teraz dostać przed Sumerum? Bo jak się patrzy, to mamy jeden na region w tej chwili. Więc teraz też powinien się pojawić, ale nic chyba o tym nie mówili. Rany, jaki ten quest jest długi. W porównaniu do pierwszego, tamten to był króciutki. Kilka dialogów, tam parę przeciwników, a tutaj biegnij tu, biegnij tam, ubij tego, ubij tamtego. Tu, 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 tu. No za pierwszym razem. Tu, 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 tu. Bąbel. Odejdź. Tu, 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 tu. To tędy przypadkiem nie zbiegałem? Nie. O, nie, nie, nie! Nie! Nie, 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 dobra. Dobra, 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 tu, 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 tu. Nie! No i mnie bąbel załatwił, no. No nie! Bąble mnie zaraz wszystkie załatwią. No weźcie, uspokójcie się. Ten jeden bąbel, tak ten. Dokładnie. Again. No. Czy ja tego nie zrobię zaraz? Przez to, że tak się spieszę. A tamci to rozumiem, że przyszli tak dla zabawy, tak? For fun. Nierówna walka. Jak zwykle Abyss musi oszukiwać. Fatui również oszukują. Nic jeszcze bąbel. O, rozbił się o niego. Czego nie złapało? Ała, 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 ała! No! Jakie to ma... Jakie to dziwne ma tekstury, nie mogłem przebiec. Nie wyleczę się. No a jeszcze to mnie goni. A możesz wpaść w to? O, rozbiorę się o niego. No fajnie. Fajnie, fajnie. 2 HP, 2000 HP, zaraz dostanę strzałę i zginę. Ech. Dobra, muszę zbić tych dwóch, bo są tak irytujący, że szok. No tak, tak, super. No dzięki. Uratowałaś mi skórę w tej chwili. Uff. No siedź tam, siedź, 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 siedź. Nie podchodź najlepiej. Nie, nie, nie. Uff. O rany. No już ciężko jest, ale to muszę artefakty na to wychodzi ulepszyć, bo inaczej będzie no taki Lipton. Zapraszam. Ma strzała i popsułem bursta. <laughs> No, z Raidenką tak nie będzie, fajnie. <laughs> Ale ona mnie ściora tam, coś czuję. Chcę się zakończyć. Za długo trwa. Dobra, z łapy, z łapy. Ja się teraz wywalę. Ach. Nie!
O! Uff, uff, blisko. No i braciak się pojawił, no. O, ale mieczyk. Ciekawe, czy my też dostaniemy taki miecz i tylko będzie idealny dla Travelera, że tylko on będzie mógł używać, choć wątpię, żeby były takie dedykowane itemy. I w tym miejscu zakończymy już ten dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku polecę jeszcze zakończyć jeden quest z Jade Chamberem, odbudową Jade Chambera dokładnie. Poznaję naszą Shenhe, czyli naszą Shani, którą tak uwielbiam. Chciałem jeszcze zrobić zadanie z właśnie pieskiem Zondiego, Abzahanem, lecz nie dam rady na ten moment. Powód? Potrzebuję 40 Adventure Ranku, więc najprawdopodobniej na razie go pominę, jak będę mógł go odblokować, to wrócę, a już po tym Jade Chamberze w kolejnym odcinku będę już wykonywał zadania w Inazumie. Tak, w końcu Inazuma. Jeszcze wyższy poziom zaawansowania, więcej wymagających przeciwników, no i oczywiście Raidenka, z którą coś czuję, że nie będzie za łatwo, ale na szczęście też myślę o tym, żeby przygotować sobie jakieś fajniejsze artefakty i może nawet zmienię broń na ten moment na Inazumę, ale to już w następnym odcinku. A teraz dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, hej hej!